Do Clash of Champions już tylko tydzień, a karta walk wciąż w dużej mierze jest zagadką. Jak będzie wyglądało tegoroczne pay-per-view, podczas którego wszystkie tytuły są bronione, oraz co w N X T, gdzie tydzień temu ukoronowaliśmy nowego mistrza. Panie i panowie, ja nazywam się Paweł z... Paweł znowu ma wolne, więc dzisiaj musicie obejść się moim głosem. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling i zapraszam na podsumowanie tygodnia. Monday Night Raw rozpoczęliśmy promem Drew McIntyre'a. Jest on bardzo dumny z tego, że tydzień temu to on wyeliminował Randy'ego Ortona z akcji. Nadal nie wiemy, jak długo potrwa nieobecność Legend Killera. Po tym promie na arenie pojawił się Adam Pearce. Poinformował on, że na Clash of Champions tytuł W W E będzie broniony w Ambulance matchu. Jeśli jednak do tego momentu Orton się nie wykuruje, a Keith Lee wygra dzisiejszą walkę z McIntyrem, to właśnie Lee zawalczy na Clash of Champions o W W E title. Pierwszą walką na show było starcie Champions versus Champions między Street Profits a Shinsuke Nakamura i Cesaro. Po niecałych dziesięciu minutach to mistrzowie Tag Team Raw odnieśli zwycięstwo po tym, jak Angelo Dawkins wykonał Frog Splash na Cesaro. Później czekało nas promo Hurt Business i trzeba przyznać, że prezentują się całkiem potężnie, cokolwiek to znaczy. Dowiedzieliśmy się też, kto w tej frakcji pełni jaką funkcję. Bobby Lashley to C E O Hurt Business, M V P pełni zaś funkcję Executive Vice President. Później przemówił Cedric Alexander, który tydzień temu dołączył do tej stajni. Wyjaśnił, że dołączył do Hurt Business, bo wrestling jest jego pracą i tylko w ten sposób może zarobić jeszcze więcej. Przerwał mu jednak Apollo Crews i Ricochet, którzy powiedzieli, że nie mają zamiaru błagać Aleksandra, by do niego wrócili. W takim razie po co mu przerywają? To doprowadziło do walki Cedrica z Ricochetem i po kilku minutach to członek Hurt Business wygrał to starcie. Po walce na Title Tronie ponownie pojawiło się kolejne promo Retribution. Następnie czekało nas walka o tytuł kobiet Raw, gdzie Asuka broniła mistrzostwa przeciwko Mickie James. Pojedynek zakończył się decyzją sędziego, który myślał, że Mickie James odniosła kontuzję podczas dźwigni. Ta jednak nie odklepała i widać było, że to po prostu nieporozumienie. Jednak po walce pojawiła się Zelina Vega, która powiedziała, że od teraz nie ma zamiaru uganiać się za Garzą i Andrade. Od teraz działa sama i jest gotowa na Asukę. Swój monolog zwieńczyła plaskaczem w stronę Japonki. To trzeba mieć prawdziwe jaja. Chociaż w tym przypadku to nieważne. Kolejną walką był Steel Cage Match między Sethem Rollinsem a Dominikiem Mysterio. Tym razem, podobnie jak na SummerSlam, ponownie wygrał Monday Night Messiah i po walce zaatakował swojego protegowanego Murphy'ego. Na Raw Underground swój debiut odbył Braun Strowman, czyli wow, zawodnik SmackDown. Tam rozwalił sobie między innymi takich zawodników jak Dolph Ziggler. Wtedy voila, odbył staredown z Polakiem rodakiem Dabba-Kato. Na najbliższym Raw panowie stoczą walkę właśnie na Raw Underground. Później zmierzyli się ze sobą Kevin Owens i Aleister Black. Walka skończyła się jednak po niecałych pięciu minutach dlatego, że Black został rozproszony przez miganie światła, co wykorzystał Owens, aby przypiąć swojego rywala. Dwie takie gwiazdy marnowane przez kompletnie do dupy booking. Inną walką na show był tag team match między Riot Squad a Laną i Natalią. Walkę szybko wygrały pretendentki do tytułów tag team kobiet, a po walce Shayna Baszler i Nia Jax rozwaliły sobie Lanę i Natalię. W walce wieczoru Drew McIntyre spotkał się z Keithem Lee. Wcześniej na zapleczu panowie pokłócili się i wdali się w bójkę. Ostatecznie walka nie wyłoniła zwycięzcy, ponieważ została przerwana przez atak Retribution. Wtedy też przybyli Hurt Business i wdali się z nimi w brawl. Show zakończyliśmy tym, że Keith Lee i Drew McIntyre wykonali somersaulty na obu drużynach. N X T otworzyła walka kobiet. Mistrzyni Io Shirai zmierzyła się w non-title meczu z Shotzi Blackheart. Po prawie piętnastu minutach to Japonka odniosła zwycięstwo. Za tydzień odbędzie się Battle Royale, mający wyłonić pretendentkę do tytułu kobiet na najbliższe N X T TakeOver. Następnie squash odbył Tommaso Ciampa. Po walce na arenie pojawił się Jake Atlas. Ostatnio podczas ich walki Ciampa absolutnie zniszczył Atlasa, więc ten mógłby go zaatakować od tyłu. Jednak postanowił go wyzwać do walki za tydzień. Na zapleczu Atlas został zaatakowany przez Tomasa, jednak w jego obronie przybył Kyle O'Reilly. Jak myślicie, czy to początek solowego pushu dla członka Undisputed Ery? Później w ringu pojawi się Austin Theory, nazwał się przyszłym Hall of Famerem i ogłosił Open Challenge. Odpowiedział mu, co zaskakujące, Kushida, który wyszedł nawet bez muzyki. Rozprawił się z Theorym w kilka minut i było widać, że nadal jest mocno zdenerwowany na Velveteen Dreama. Pytanie, kto nie jest. Kolejną walką było starcie o tytuły Tag Team. Breezango postawili swoje tytuły na szali przeciwko byłym mistrzom Imperium. I zgadnijcie co? Fashion Police is back. Nie ma więc co się dziwić, że Breeze i Fandango obronili swoje mistrzostwa. Następnie czekała nas kolejna walka drużynowa. Roderick Strong i Bobby Fish zawalczyli z Killianem Dane'em i Drake'em Maverickiem. A właściwie mieli zawalczyć, bo na początku walki Dane nie miał zamiaru pojawić się w ringu. Prawdziwy bootleg Romana Reignsa. Dopiero pod koniec zjawił się na arenie i mimo niechęci zaatakował jednak Undisputed Era. Wtedy Bobby Fish doprowadził do dyskwalifikacji, używając stalowego krzesła. W końcu członkowie Undisputed Ery opuścili arenę, a Dane ponownie znokautował Mavericka. Za tydzień odbędzie się również pierwszy w historii W W E Gauntlet Eliminator Match. Pięciu zawodników będzie pojawiało się w ringu co cztery minuty i każdy może zostać wyeliminowany tylko przez przypięcie bądź poddanie. Zwycięzca zmierzy się z Finnem Balorem na N X T TakeOver. W walce wieczoru odbyła się pierwsza obrona tytułu North American przez Damiana Priesta. Pretendentem był Timothy Thatcher i odbyło się bez większych zaskoczeń, bo to Priest odniósł zwycięstwo i właśnie w ten sposób zakończyliśmy N X T.
A E W Dynamite rozpoczęliśmy walką F T R z Jurassic Express. Jeśli Luchasaurus i Jungle Boy by dzisiaj wygrali, to otrzymaliby miano pretendentów do tytułu Tag Team. Tak się jednak nie stało i mistrzowie wygrali walkę nieczysto, bowiem podczas przepinania Dax trzymał rękę swojego partnera. Kolejnym starciem była walka Adama Page'a z Frankie Kazarianem. Podczas pojedynku stół komentatorski zasilił Kenny Omega. Hangman bez zaskoczeń pokonał członka S C U po kilkunastu minutach i po samej walce chciał, aby Kenny stanął u jego boku, jednak ten do niego nie dołączył. Później M J F zmierzył się z Shawn Deanem. Walka trwała dosłownie kilka sekund, ponieważ Maxwell momentalnie zmusił przeciwnika do poddania. Po walce wygłosił promo. Ogłosił, że jest on nieukoronowanym mistrzem. Jon Moxley wygrał na All Out przez oszustwo i to M J F powinien stać teraz z tytułem. Dlatego też każe się zapowiadać właśnie jako niepodważalny i nieukoronowany A E W Champion. Następną walką był tag team match między Chrisem Jericho i Jake'em Hagerem, a Private Party. Starcie oczywiście wygrali Inner Circle, wspinając się w hierarchii dywizji Tag Team. Thunder Rosa broniła też swojego mistrzostwa kobiet N W A przeciwko jednej ze zwyciężczyzn Deadly Draw Tournament, Ivelisse. Oczywiście po prawie dziesięciu minutach tytuł pozostał w rękach mistrzyni. Po walce jednak została ona zaatakowana przez partnerkę Ivelisse, Diamante. Na pomoc Rosie przybyła mistrzyni A E W Hikaru Shida. Za tydzień obie mistrzynie zmierzą się w tag team meczu z Ivelisse i Diamante. No i czas na promo Lance'a Archera i Jake'a Robertsa. Na rocznicowym Dynamite Archer zawalczył tytuł A E W z Jonem Moxleyem. Za tydzień jednak musi znaleźć sobie partnerów do Six-Man Tag Team meczu, dlatego jego partnerami będą członkowie teamu Taz, Brian Cage i Ricky Starks. Na ring wszedł Taz, jednak przerwała mu muzyka właśnie Moxleya. Ten wziął do ręki mikrofon, jednak został natychmiastowo zaatakowany przez Briana i Rickiego. Na pomoc mistrzowie przybył Will Hobbs. W końcu Mox ogłosił, że za tydzień jego partnerami będą właśnie Hobbs i Darby Allin. W walce wieczoru Santana i Ortiz zawalczyli z Best Friends w Parking Lot Fighcie. I zdaniem wielu osób było to jedna z najlepszych walk tego roku. Ba, nawet wujek Meltzer dał pięć gwiazdek. Ponownie, cokolwiek to znaczy. W pojedynek zainterweniował Orange Cassidy, przyczyniając się do zwycięstwa przyjaciół. Na koniec wszyscy odjechali nowym vanem z mamą Trenta za kółkiem ku zachodzącemu słońcu. SmackDown w tym tygodniu otworzyło talk show Dirt Sheet. Prowadzone przez The Miza i Johna Morrisona. Nie, nie będę przekręcał jego imienia i nazwisko, bo <laughs> haha, to takie śmieszne. Brawo, Pawełku, dorośnij. Poinformowali nas o ostatnich wydarzeniach z W W E, jakbyśmy nie wiedzieli, co się dzieje. Miz powiedział też, że nie ma nic wspólnego z przeniesieniem Mandy Rose na Raw i dementuje plotki, że chce rozdzielić Mandy od Otisa. Niestety nie uwierzył mu w to sam mister Money in the Bank i rzucił się na Mizamina, po czym rozebrał go do samej bielizny. Okej, Każdy ma to, co lubi. Pierwszą walką na niebieskiej tygodniówce było starcie Cesaro i Gran Metalica. Walkę wygrał mistrz SmackDown Tag Team, jednak mimo to na pay-per-view będzie bronić swoich tytułów przeciwko Lucha House Party. Więc nasze pytanie brzmi, dlaczego skoro Lucha House Party przegrało, to i tak walczą o tag teamy? Nice. Dirt Sheet nie była dziś jednak jedynym show, ponieważ wkrótce czekało nas Moment of Bliss z Nikki Cross jako gościem. Najpierw Nikki powiedziała, że na Clash of Champions w końcu pokona Bayley, bo tym razem nie będzie w jej narożniku Sashy Banks. Później sama Nikki spytała Alexę o jej ostatnie zachowanie. Ta jednak powiedziała, że nie wie, co się z nią dzieje i sama nie ma na to wpływu. To wszystko przerwała Lacey Evans, która twierdzi, że to ona powinna wygrać zeszłotygodniowy Fatal four Way. Doprowadziło to do walki Evans z Cross, która wygrała pretendentka. Po walce Alexa wykonała na Lacey Evans ponownie Sister Abigail. Warto również wspomnieć o wywiadzie z Sashą Banks, który prowadzony był zdalnie z Performance Center. Sasha jest załamana słowami i czynami Bayley. Nigdy nie używała jej, była jej przyjaciółką. Tak, tak, Sasha, znamy to. Wywiad jednak został przerwany przez kolejny brutalny atak Bayley. Później A J Styles zmierzył się z Samim Zaynem i Zayn miał już wygrać walkę, jednak sędzia przerwała pinfall, ponieważ ten trzymał rywala za spodnie. Wtedy A J wykonał taki sam brudny roll-up, ale tego sędzia już nie zauważyła i odliczyła do trzech. Po walce Zayn zaatakował Stylesa i wtedy na arenie pojawił się Jeff Hardy, wyjął drabinę i wyzwał obu zawodników na ladder match o tytuł interkontynentalny na Clash of Champions. Można już teraz śmiało powiedzieć, że jest to prawdopodobnie najlepiej zapowiadająca się obecnie walka na Clash of Champions. W walce wieczoru Roman Reigns i Jey Uso zmierzyli się z Sheamusem i King Corbinem w Samoan Street Fight meczu, cokolwiek ponownie to znaczy. Oczywiście starcie wygrali kuzyni po tym, jak pretendent do tytułu Universal przypiął Corbina i celebracją Samoańczyków zakończyliśmy niebieską tygodniówkę SmackDown. Z naszej strony to już tyle. A jaka tygodniówka podobała się wam w tym tygodniu najbardziej? Czy czekacie na Clash of Champions? Czy na jaką walkę najbardziej czekacie? No i kto według was wygra przyszłotygodniowe Battle Royale i Gauntlet Eliminator na N X T? Dajcie nam znać w komentarzach. Wpadnijcie również na nasza Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata profesjonalnego wrestlingu. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.